To górnośląski klasyk. O stroju rozbarskim mówiło się, że był tym najbogatszym. Nic dziwnego, bo jest na czym zawiesić oko.
Strój rozbarski składa się z wielu elementów. No, jest kiecka, fartuch, wierzcheń, do tego są korale. Czym gospodyni bogatsza, tym więcej tych korali. I purpurka na głowie.
Purpurka, czyli nasunięta na czoło i zawiązana z tyłu chustka.
W purpurce chodziło się do kościoła, na jakieś uroczystości rodzinne i to był nieodzowny element tego stroju.
Mężatki na uroczyste okazje zakładały koronkowe czepce.
Nie, to nie jest strój żałobny, czerń jest elegancka, przystoi mężatkom i jest to strój odświętny.
Dziewczęta chodziły z gołymi głowami, ale na duże uroczystości zakładały galandę, czyli wianek ze sztucznych kwiatów i błyskotek z długimi wstęgami. Choć Danuta Stróż panienką już nie jest, zrobiła strój sama, z tego co zostawiła jej babcia.
Jest y, bluzka z koronkami, jest wierzcheń, to jest najważniejsza y, część tego, ten, ten już ma ponad sto lat, <laughs> widać już na nim szmat czasu. Y, potem jest fartuch, kiecka.
Stroje kobiece swoje wzornictwo zawdzięczają modzie mieszczańskiej, którą Ślązaczki dostosowywały do swojego gustu, wypracowując jednorodny, charakterystyczny styl.
Wykonałam go sama, robiłam go kilka miesięcy, że tak powiem, bo to tak po troszku, nie? Rozszukałam koronki, rozszukałam muliny, potem szydełko i tak to sobie potem wykombinowałam.
Z gustem ubierali się też panowie.
Buty, kropy skórzane, zwijane w harmonijkę, albo też krótkie buty, jeżeli mamy bizoki. W przypadku spodni to są jelenioki, powinny być ze skóry jelenia, teraz już praktycznie tego nie ma, nie występują. Bruclik i kamzola.
Koszule szyte początkowo z tkanin lnianych, a później bawełnianych. Pod kołnierzykiem podwiązywano kolorową jedwabną chustkę. Stroje, czy to damskie, czy to męskie, różniły się od siebie w zależności od tego, czy ktoś pochodził z biedniejszego lub bogatszego domu.
Jest on częścią nieodłączną kultury i przy tym pielęgnowania takiej wspólnoty, ponieważ żeby go ubrać, trzeba się otoczyć dobrymi kobietami, które pomogą. Zresztą samo wiązanie czepców i innych elementów stroju wymaga współpracy, co dodatkowo łączy.
Bogactwo strojów mieszkańcy Rozbarku zawdzięczają położeniu. To właśnie tu niegdyś przebiegał szlak handlowy, co nie pozostawało bez wpływu na sytuację majątkową mieszkańców, których stać było na drogie tkaniny u wędrownych handlarzy. Ewa Mirkowska, Aktualności.